Więc Polska chyba jest jednym z pierwszych krajów Unii Europejskiej, która wdrożyła dosyć obszerną legislację dotyczącą obszaru elektromobilności, w tym chyba przede wszystkim właśnie obszaru infrastruktury do ładowania pojazdów elektrycznych. Ustawa o elektromobilności, jak dobrze pamiętam, weszła w życie w 2017 roku, czy już wiele lat temu, i wyznaczyła pewne zasady funkcjonowania naszego rynku, zdefiniowała pewne role poszczególnych podmiotów, wdrożyła rozwiązania w zakresie spełniania pewnych standardów technicznych funkcjonowania stacji ładowania i generalnie myślę, że to były rozwiązania idące w dobrym kierunku. Oczywiście z biegiem lat niezbędne były pewne zmiany do tych przepisów, które dostosowywały je do aktualnych uwarunkowań funkcjonowania rynku i to się odbywało. W tej chwili jesteśmy w przededniu kolejnej zmiany ustawy o elektromobilności w związku z tym, że weszło w życie rozporządzenie AFIR, które wprowadziło kilka nowych pojęć, nowych zasad funkcjonowania i myślę, że polska legislacja w tym zakresie będzie za chwilę dostosowana do tych wymogów. Tak więc ja oceniam to pozytywnie, gdyż porządkuje to rynek i też w pewnym zakresie ułatwia funkcjonowanie takich podmiotów jak my, pomimo tego, że te przepisy narzucają na nas liczne obowiązki, które czasami powodują to, że musimy więcej czasu spędzić przy budowie stacji ładowania czy w procesie jej uruchamiania, no ale dzięki temu ta infrastruktura jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Na pewno pewnym wyzwaniem dla każdego operatora stacji ładowania jest obowiązek dokonania odbioru tej stacji przez Urząd Dozoru Technicznego. Polska jest chyba jednym z nielicznych krajów w Europie, gdzie taka procedura ma miejsce. Dobrą stroną na pewno takiego rozwiązania jest to, że stacje, które funkcjonują w Polsce, są bezpieczne z punktu widzenia użytkowników. Rzeczywiście to są procedury bardzo szczegółowe i nie dopuszcza się do uruchomienia stacji, jeżeli ona nie spełnia pewnych wymogów dotyczących przede wszystkim zabezpieczeń elektrycznych. Natomiast te przepisy wymagają cały czas pewnego dostosowania do pewnych realiów polskiego rynku, doprecyzowania pewnych definicji i chyba w tej chwili jesteśmy właśnie w takim momencie, gdzie będziemy chcieli jako branża podjąć po raz kolejny pewną dyskusję zarówno z administracją, jak i z Urzędem Dozoru Technicznego na temat doprecyzowania pewnych zasad odbioru stacji, po to, żeby z jednej strony przyspieszyć ten proces odbiorowy, ale z drugiej strony skoncentrować go rzeczywiście na tych ładowarkach, które są najistotniejsze albo gdzie są największe wyzwania związane z bezpieczeństwem ich funkcjonowania.